Cześć! Jest z nami Krzysztof Pakuła, czyli kierownik wyszkolenia żeglarskiego Sztorm Grupy.
Cześć.
No właśnie, Krzysztof Pakuła, Krzysiek czy Krzysztof? Jak do Ciebie mówią instruktorzy i kursanci?
No właśnie. Może już na wstępie poproszę, żebyśmy sobie mówili po imieniu i nie tak strasznie oficjalnie.
No, my to już od dawna.
No. Krzysztof to chyba gdzieś w jakichś oficjalnych dokumentach urzędowych, prawda? Po prostu, no, jak, tak jak jest Karolina, to Krzysiek yy, i jestem Krzysiek.
<laughs> Tak do Ciebie mówią kursanci, instruktorzy?
<laughs> Tak, tak, tak. Unikajmy jakichś wszelkich tam form oficjalnych. Panie Krzysztofie, to od razu się czuję jak jakiś stary weteran, a podobno <laughs> mam być młody i, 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 i piękny.
Jesteś, jesteś młody. Krzysiek, mam do Ciebie pytanie. Od kiedy żeglujesz?
Od nie pamiętam. Pierwsza scena, jaką chyba z życia sobie przypominam, to jak woda nabierała się do jachtu, a brat mówił, jeszcze się nie bójcie, ale jak już będzie wpływać wannami, możecie się bać. Ogromnie przerażony patrzyłem na tą listwę odbojową i to jest chyba mój pierwszy obrazek z życia. No jako jakieś małe dziecko. Potem długo, długo nic nie pamiętam i od tamtej pory już tak żaglę, aż do dziś.
Pamiętasz swój egzamin na stopień wówczas sternika jachtowego?
Żeglarza jachtowego. To też był żeglarz jachtowy, a potem dopiero kolejny stopień sternik jachtowy, ten, którego już dzisiaj nie ma.
Żeglarza.
Oj, pamiętam, no ja chyba nic jeszcze wtedy nie umiałem. To była jakaś wielka porażka. No zdałem ten egzamin w końcu, nie czułem się jeszcze pewien, pewny swoich umiejętności. Duża, duża przepaść do czasu, kiedy zacząłem pływać pewnie i, i samodzielnie. Pamiętam jak do dziś, to jedno z większych wydarzeń.
Jak wyglądał wtedy kurs? Ile trwał? Na czym zdawałeś?
Wówczas mhm. były obozy żeglarskie, początkowo dwudziestosześciodniowe, potem tata przyszedł któregoś roku, mówi, słuchaj Krzysiu, już ukrócili, będą dwudziestojednodniowe. Potem czternastodniowe, mówię, robią kursy niesamowite. Zobaczcie, dzisiaj dziewięciodniowy kurs zakończony egzaminem, jest inne zupełnie tempo. Pamiętam, to były długie obozy żeglarskie, człowiek czekał cały rok, trzeba było zapisywać się już w grudniu na imprezy wakacyjne. No i to było przeżycie takie, no bardzo mega, mega w napięciu, emocjonalne. Czekaliśmy na te obozy żeglarskie całą zimę. dwudziestosześciodniowe obozy żeglarskie.
Wow. Mm, a co się stało, że potem zacząłeś szkolić? Dlaczego zdecydowałeś się pływając? Dlaczego chciałeś nauczyć kogoś pływać?
No po pierwszym obozie żeglarskim drugi krok, no to był za rok obóz kolejny na kolejny stopień sternika jachtowego. Mnie uwiodła postawa chyba moich nauczycieli, moich instruktorów. To, czym byłem zachwycony, to, to tym, jak oni pracowali z młodzieżą, z dziećmi.
Byłem zafascynowany ich uprzejmością, kulturą. Wnieśli w moje życie wówczas coś, czego nie miałem w szkole, nie miałem w klubie sportowym. I sobie pomyślałem, jak fajnie byłoby być takim nauczycielem od sportu żeglarskiego. Pamiętam mój pierwszy kurs instruktorski, później no, szkolił mnie autorytet w dziedzinie instruktorskiej Chodnikiewicz, instruktor, który no, tak mi zaimponował, że postanowiłem naśladować dalej tą postawę, tą osobowość i chciałem przez połowę życia stać się takim człowiekiem jak on. No i stąd te kroczki takie poprzez od żeglarza jachtowego, poprzez sternika jachtowego do instruktora żeglarstwa, no a potem no, bycie na co dzień z fantastycznymi ludźmi i chyba ludzie mnie zaprowadzili do tego miejsca, gdzie dzisiaj jestem.
Chyba, chyba kochasz żeglarstwo. Co w nim lubisz najbardziej?
No tak, no lubię, kocham to, co robię, moją pracę zawodową. Żeglarstwo to jest obcowanie z naturą, to są piękne chwile spędzone w super środowisku, tam gdzie jest woda, tam gdzie jest przyroda, tam gdzie powietrze nie jest zanieczyszczone, skażone, ale chyba najbardziej w tym żeglarstwie to, że można zabrać tam swoich wszystkich bliskich, znajomych i przyjaciół i pokazać tym ludziom zupełnie inne formy. No bo my ludzie, szczury lądowe to tak dziewięćdziesiąt dziewięć procent na lądzie, tak? Taki człowiek, nie żeglarz, jest stworzony do życia na lądzie. Znane mu są chodniki, trawniki, a woda to jest coś zupełnie innego, co dla mnie jest no, bardzo fajną, atrakcyjną formą spędzania czasu, przebywania. I to w żeglarstwie najbardziej lubię i satysfakcję z tego, że mogłem pokazać piękne miejsca swoim najbliższym znajomym, przyjaciołom, bo chyba już wszystkich kolegów z podwórka, ze wszystkich prac, całą rodzinę zabrałem kiedyś na wodę. I co najfajniejsze, że pokazałem im to od fajnej strony, od, od tej strony, gdzie, gdzie, mm, gdzie no, połknęli bakcyla i się zarazili do tego sportu, a nie zrazili.
A to jesteś w stanie policzyć, ilu tych kursantów, ile osób było z tobą w załodze, w rejsach?
Tak do pewnego momentu liczyłem, ale chyba o tej ilości świadczy taki fakt, co się pojawia raz na jakiś czas, gdzie na Starówce Warszawskiej ktoś się zatrzymuje i dziecko krzyczy: tato, to ten pan. Ja w pełen strachu, tata pyta się syna, co on ci zrobił? Nie, no on mnie szkolił tam gdzieś na jakiś... No więc jeżeli w takim mieście stołecznym Warszawa zdarza się często taki obrazek, no to są rzędy tysięcy osób. Tysięcy osób. No kadra to są wielkości rzędu setki ludzi poznanych, z którymi pracowałem. Fantastyczni, naprawdę wspaniali. No a jeżeli chodzi o uczestników kursów, imprez, rejsów, to tysiące.
A co cię wkurza? Ty, znam cię kilka lat i zawsze jesteś taki opanowany, spokojny. Nie wiem, czy żeglarstwo tak na ciebie wpływa?
Opanowany, spokojny. Czasami no nie widać po człowieku, ale to nie zawsze są takie doskonałe chwile. Yy, Lubię, jak ludzie mają satysfakcję z tego, co im przekażemy, i to mnie kreuje dalej, pociąga, że będę nadal to robił, bo widzę, że więcej radości i pożytku przynosimy ludziom i dajemy im więcej satysfakcji, jak tych takich przypadków no, negatywnych, czy
Nie bądź taki. Pytanie było, co cię wkurza.
e, co mnie wkurza, no tak. Rzeczywiście, wszelkie zachowania takie niegrzeczne, jak brak szacunku dla przyrody, jak zaśmiecanie środowiska, jakieś agresywne postawy. Pamiętam doskonale, jak Chodnikiewicz, instruktor, mówił: pamiętajcie o wyrażaniu się względem siebie. Żeglarz jest miły, żeglarz nie przeklina, żeglarz zwraca się do siebie naprawdę z wielkim szacunkiem i kreował taką postawę. Wkurza mnie właśnie brak tego szacunku. Jakieś takie trzy słowa na krzyż, które występują w innych dziedzinach sportu, tutaj są zupełnie wykluczone. Tematem takim głównym w czasach, kiedy robiłem kursy żeglarskie, był taki temat zasady etyki jachtowej. I tam było, był kładziony bardzo duży nacisk na właśnie brak wulgaryzmu. Mnie to bardzo cieszyło, bo w odróżnieniu od jakichś środowisk, w których się wychowywałem, to był zupełnie inny świat. Świat taki z szacunkiem dla innego człowieka. Wkurzają mnie dzisiaj wszelkie zasady łamania etyki jachtowej, jakieś wywieszanie flag na achtersztagu, <laughs> czy też płynięcie w, w czasie, gdy na relingu wisi koszula, czy gdzieś jakiś facet w majtkach w porcie bez koszuli w restauracji. Takie zachowania mnie wkurzają. No nie aż tak, żebym miał pianę, no po mnie, po mnie tego nie widać.
No nie dajesz po sobie poznać.
Mówisz, jestem spokojny na co dzień. Wydaje wam się. To, co we wnętrzu czuję, to czasami są yy, bardzo dziwne emocje, ale tak jak powiedział Zbyszek Chodnikiewicz, trzeba być miłym, uprzejmym, szanować się, wyrażać się do siebie z szacunkiem. Dzień dobry, Karolina, jak dzisiaj minął dzień, a nie tam, no jak tam, prawda? Co tam, chłopaki? Yy, wkurza mnie nieodpowiednia postawa wśród yy, żeglarzy.
To prawda, to prawda. Jesteś dżentelmenem w naszej firmie. Krzysiu, mam pytanie. Ile lat jesteś w Sztormie? I czy pamiętasz początek?
W Sztormie jestem szósty rok, czyli dokładnie pięć lat minęło, takich pełnych. No pamiętam pierwsze spotkania z Markiem, to jeszcze jedną nogą byłem w poprzedniej firmie żeglarskiej, dużej organizacji jak w Klubie Polski Warszawa, Warszawa, gdzie już wiadomo było, że no tamta sekcja długo nie potrwa. A u Marka już jedną nogą byłem na jakichś eventach jako sternik. Poznaliśmy się tak normalnie, tam o, jakiś facet szuka sterników, jeden event, drugi event. No i zostałem bosmana, bo trzeba było sobie szukać pracy. Bardzo szybko okazało się, że ze mnie taki bosman, jak tak sobie dopowiedzcie pozostałą część zdania.
No i Marek, widząc moje jakieś inne zdolności organizacyjne, no sprawił, że jestem dzisiaj tutaj, gdzie jestem. Zaczynaliśmy z firmą, gdzie było pięć jachtów i bardzo cieszyliśmy się, że jest duży kurs żeglarski, gdzie jest obłożonych cztery jachty. Dzisiaj są to no, wielkości znacznie większe. Dobrze pamiętam ten dzień.
A czy sztorm zmienił coś w Twoim życiu?
Na pewno um, umocnił mnie w przekonaniu, że dalej będę robił to, co robię yy, i nie zrezygnuję z takich form. No na pewno wielkość. Wielkość przedsięwzięcia, jakość pracy. Wiadomo, mamy równolegle czasy takie, że wszystko idzie do przodu, jest coraz nowocześniejsze, coraz ładniejsze, ale Sztorm to przede wszystkim też sylwetka żeglarzy i zupełnie nowy wizerunek sprzętu, nowy wizerunek ludzi. I tutaj bardzo ważna jest praca z kadrą. Czy Sztorm coś zmienił? Na pewno. Nie stoję w miejscu od sześciu lat, tylko idę cały czas do przodu. Nawet nie ma chwili, żeby się zatrzymać i pomyśleć, czy może jest to czas na odpoczynek. Jesteśmy dynamiczni, idziemy prężnie i na pewno zmieniło się tempo tej pracy w moim życiu i jakość tej pracy, i wizerunek, i...
A Ciebie prywatnie zmienił sztorm?
Nie. <laughs> Zmienił. Więcej pokory, więcej ludzi, większa ilość, różnorodność, masa różnego rodzaju imprez sprawia, że człowiek no, musi być bardziej elastyczny, mieć w sobie więcej samodyscypliny, samozaparcia, bo to są, słuchajcie, w sezonie bardzo trudne dni. Intensywna praca, kilkanaście godzin dziennie i w zasadzie, żeby, gdyby człowiek miał wykonywać ją na zasadzie takiej, że zrobić dobrze swoje zadania, to tak by się nie dało. Bez pasji tutaj nie ma mowy, żeby przetrwać.
No właśnie, w takim gorącym sezonie bywało, że byłeś i szkoliłeś, i byłeś bosmanem, i odpowiadałeś za czartery. Dużo, dużo tego się działo. Skąd bierzesz do tego energię?
No i to jest właśnie pytanie. Chyba z tej frajdy, z tej przyjemności, z tej satysfakcji po ukończonym zadaniu, po skończeniu dnia, że jaki ten dzień był fantastyczny. Czasami jest godzina osiemnasta i jeszcze szykują się jakieś wykłady wieczorne, jeszcze jakieś zwożenie sprzętu. Człowiek ma już dosyć, myśli sobie, ojej, a jeszcze cztery godziny trzeba będzie wytrzymać. Kiedy jednak wchodzą ludzie na salę, wchodzą ludzie do portu, uczestnicy, zaczyna być taka fajna satysfakcja, że kurczę, fajnie, że to jeszcze dzisiaj robię. Koniec dnia, takie intensywne zmęczenie, ale bardzo przyjemne zmęczenie i wielka frajda, i wielka naprawdę frajda, że się znów ma, ma za sobą taki wspaniały dzień. Stąd chyba bierze się energia. Naukowo nie zastanawiałem się nad tym, może lekarze są w stanie to wytłumaczyć. No adrenalina, no nie do końca. Tylko jeszcze jakiś czynnik się wewnątrz człowieka w mózgu wytwarza, Że ta przyjemność z tej pracy powoduje, daje tą ogromną siłę, tą, tą chęć przetrwania tego dnia i tą wielką satysfakcję.
To już ostatnie pytanie do mojego ulubionego człowieka. Z czego jesteś najbardziej dumny?
To już naprawdę ostatnie pytanie? <laughs> Ojej, no właśnie.
Chcesz więcej?
Jestem dumny z ludzi, z którymi pracuję, że się rozwijają, że potrafimy stworzyć takie grono wspólnie ze sobą, że nie ma przeszkód, że ludzie idą do przodu. I, i to jest satysfakcja, że udaje się to przedsięwzięcie prowadzić na taką skalę z zachowaniem jednak tej jakości, z tym szacunkiem ludzi względem siebie. No bo tutaj nie oszukujmy się, tacy, którzy dobrze wykonują swoją pracę, tak jak się kiedyś pisało w opiniach, dobrze zrealizował swoje zadania, no to tutaj długo nie pociągną. A tutaj yy, największą satysfakcję można mieć yy, z tego, że się pracuje z ludźmi takimi jak ty, którzy mają taką pasję jak ty, yy, którzy uwielbiają i kochają robić to, co kochają, co, co robią.
Dzięki za ten wywiad, dzięki za te parę słów. Mam nadzieję, że zainspirowały wielu do odkrywania żeglarstwa. Być może ma, macie dodatkowe jakieś pytania do Krzyśka, to zawsze możecie do niego napisać na maila lub na Messengerze. Jesteśmy do Waszej dyspozycji.
I jesteśmy zawsze z wami. Zapraszamy.
Ahoj!
Cześć.